No nagrywa się. Okej, jedź.
Siemanko,
No.
siemanko, ja plecy.
Ona się musi tak położyć, to wtedy zjedzie, wiesz? Bo tak hamuje.
Kolejna. Ja, ja.
Tak, tak. Jak, no, jak jeszcze byliśmy na tym zalewie.
Skakuj. Nie, nie pyszuj mnie.
Co?
Nie pyszuj mnie.
Nie? A chcesz z tym jechać?
Nie.
Czego?
Jak mam się nagrywać podczas skakania? Jak się, jak się zatrzymam, jak się już boję, jedną ręką się trzymać.
Okej, okay, whatever, gościu, wiesz?
Jak mam to zrobić? Ale jak?
No ja mówię, żeby jechał, że jak ten.
Co?
I nagrywał się.
No tak.
A to nie, on się boi.
Ja cię zatrzymam tam na dole, jak chcesz.
To nie, ja nie.
Gdzie jesteś?
Mama, ja... Ej! Ja plecy, mama.
Pod łokietnikiem kierowcy. Pod łokietnikiem kierowcy. No.
Ja plecy.
Przestań, Adrian.
Ledwo go dotknęłem.
Adrian, mówię ci, zostaniesz w domu następnym razem.
Ale jak on... Ja pierwszy, ja pierwszy, ja pierwszy.
No to spokój się, okej?
On, on ciągle jest pierwszy.
Trzymaj to.
Nie. Nie, trzymaj to.
To skończymy nagrywanie.
Nie. Czemu? Ty masz to trzymać.
Ale czego nie biegniesz razem z tym siedziskiem?
Nic. Mówi do mnie czy to...
Do Olivera.
Na razie. Skakuj.
Eee, ja wróciłem cię i... I teraz ja spadłem, mama.
Wiktoria za wysoko.
Ja już nie zjeżdżam.
Dlaczego?
Bo jest za mocno.
Ale ja ci w ogóle nie pcham. To trzymaj to.
Okej.
A co, boisz się czy co?
Nie, bo to podskakuje. Się boję.
No idź, Ola, idź, śmiało.
No podeszłabyś do niego, wzięła to.
No Oliver, dawaj.
Ja jestem.
No.
No mogę biec.
No biegnij do mam. Co? No biegnij do mam, biegnij.
To jest baba w lesie. Kto pierwszy będzie tam? Już, pierwszy. A kto będzie pierwszy zipline? Nie ostań. Pokazać ci. Musisz wypuścić. Nie! To czekaj.
Masz.
Ale mi nie dasz sobie.
No, skoczysz tam? Ale ja nie wiem, Oliver się nie boi, a ty się boisz?
Ale on nie podskakuje.
Jak nie podskakuje? No przestań ryczeć, Adrian. Jak nie podskakuje? Ale tam na samym końcu?
Tak!
No to jak nie podskakuje, jak podskakuje?
Nie podskakuje przecież!
Tak ci się tylko wydaje.
Nie podskakuje! Mam.
No.
Skakuję.
Co? Popchnąć cię trochę?
Nie.
Czego? To słyszysz, jak to słychać strasznie?
Co?
Nie?
Co powiedziałaś?
Co? Głośno?
Co ty powiedziałaś?
Pytam się, czy słyszysz, jak to słychać.
No. No.
Mówi tata, nie łap mnie. No dobra.
Adrian się boi, bo podskakuje.
Co podskakuje?
Tyrolka podskakuje.
No to co? Boisz się zjeżdżać w ogóle?
No a co ty?
Czy boisz się zjeżdżać z, z GoPro? Ja ci mogę łapać tam, jak chcesz.
Ja się boję. Boję się, że stuknę o to metalowe.
Nie uderzysz o metalowe, gościu. No jedź. Popatrz.
Widzisz, jak możesz uderzyć w to metalowe?
Nie uderzysz o metalowe.
To jest sobie.
Dobra, no nie, to, to nie musisz zjeżdżać, jak nie chcesz.
No okej, Adrian, ale nie płacz.
Ale ja, ale ja mogę cię łapać na dole, jak chcesz.
No.
Chcesz, żeby cię łapać na dole? Co? Słyszysz?
Okej.
Okej?
Chcesz spróbować jeszcze raz?
No dobra.
Tak? Ja cię nie będę pchać. Ja cię nie będę.
Nie, nie, nie.
I'm not gonna push you. Okay?